Bardzo cieszę się, że moje dwa filmy, Wileński Wybawiciel i Góry zakwitły sadami, znalazły się pośród filmów nominowanych do głównej nagrody na festiwalu polonijnym Losy Polaków dwa tysiące dwadzieścia. To wzruszające, że filmy poświęcone takim nieodkrytym jeszcze postaciom, a bezsprzecznie legendą dwudziestolecia międzywojennego, jak w przypadku inżyniera Józefa Marka, który założył Tymbark i rozpropagował sadownictwo na wówczas biednej ziemi limanowskiej, jak również postać ojca Romualda Warkomskiego, wcześniej studenta, właściwie absolwenta Uniwersytetu Wileńskiego, Wydziału Malarstwa i członka komórki legalizacyjnej Armii Krajowej w Wilnie, który wraz ze swoim bratem i Stanisławem Kiałką, jak również profesorem Hoppenem w czasie wojny w bardzo trudnych, niebezpiecznych warunkach przygotowali ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy fałszywych dowodów tożsamości, ratując życie Polakom, którzy byli zsyłani na deportację w głąb Rosji, również oczywiście żołnierzom A K, żołnierzom podziemia, oficerom, którzy z różnych powodów musieli się przemieszczać przecież nawet w głąb Europy, dowódcom, a tak samo ludności żydowskiej poprzez przygotowanie fałszywych metryk, jak również w przypadku Wilna dzięki współpracy z konsulem japońskim wiz japońskich, które umożliwiły Żydom po prostu ucieczkę do Japonii. Pracowali w bardzo trudnych warunkach, byli ścigani i przez N K W D, i przez Gestapo, a jednak udało się przetrwać do końca wojny, a później właśnie los Romualda Warkomskiego był taki, że wstąpił do Karmelu i znalazł się w klasztorze w Czernej, jak również później stał się przeorem klasztoru karmelitańskiego w Krakowie, inwigilowanym i prześladowanym do końca życia. Myślę, że przypomnienie tych dwóch postaci współczesnemu odbiorcy jest bardzo ważne, ponieważ wciąż teczki I P N-u odkrywane i tak jak stało się w przypadku Romualda Warakomskiego, przynoszą właśnie te chlubne, piękne postaci, przynoszą historię ich życia i wskazują na to, ażeby pokazywać to młodym pokoleniom, pokazywać to no, akurat tutaj w Polsce, ale również i rodzinom polskim za granicą. Myślę, że dla Polonii to jest ważne, ażeby poznała losy właśnie tych mniej znanych być może bohaterów drugiej wojny światowej, jednak legendarnych, właśnie jak ojciec Romuald Warakomski, czy też inżynier Józef Marek, który podzielił losy młodzieży polskiej, wydaje mi się, w czasie, gdy wybuchła pierwsza wojna światowa, znalazł się w Legionach, a następnie brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Później skończył studia na Uniwersytecie Jagiellońskim i na Wydziale Rolnictwa i został zaangażowany do pracy na ziemi limanowskiej, która była wtedy niezwykle biedna. I on właściwie z romantyka przeobraził się w pozytywistę, usiłując w jakiś sposób wspomóc ten biedny region Limanowszczyzny. Wymyślił, że przecież te piękne południowe stoki gór można obsadzić drzewami owocowymi i dzięki temu rozpropagował tam właśnie sadownictwo, a później również zbudował przetwórnię owocowo-warzywniczą w Tymbarku, która do dziś istnieje, a która była najpierw zakładana właśnie po to, ażeby no, pomóc tej, tym biednym rolnikom tamtej ziemi, ażeby owoce, które produkowali, mogły być przetworzone. Piękna postać inżyniera Józefa Marka również, działającego w konspiracji, w A K, wspierającego w czasie wojny właśnie podziemie, jak również wysyłającego paczki do Auschwitz, współpracującego z R G O. To po wojnie prześladowanego również przez Urząd Bezpieczeństwa. I mimo że odebrano mu ten Tymbark, wydaje mi się, że ta pamięć, legenda o inżynierze Marku jest, pozostała w pamięci tamtejszej ludności, ale jest ważne, ażeby ją przypominać. Bardzo się cieszę, że te dwie postaci mogą zaistnieć właśnie w dokumencie filmowym, że mogą mówić o swoich motywach życiowych, o wyborach życiowych, że świadkowie Powstania Wileńskiego, którzy w, film, w filmie właśnie Wileński Wybawiciel, jak pani Kiałkowa, czy pani Ossowska, czy też generał Bieńkowicz, już nieżyjący, mogą przypomnieć, dlaczego zaangażowali się do Powstania Wileńskiego, dlaczego właśnie próbowali walczyć o niepodległość ziemi wileńskiej. Myślę, że to są wszystko bardzo ważne tematy, o których